Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś znajdujemy się w zupełnie innej scenerii niż zazwyczaj. Otóż jesteśmy w galerii handlowej. Ponieważ już dwunastego marca odbędzie się premiera wiosennej edycji Podręcznika Mężczyzny, a ja, tak jak przed wypuszczeniem każdego e-booka, sprawdzam dla Was rzeczy, aby mieć pewność, że będą jak najwyższej jakości. Ponieważ to, na czym mi zależy, to jest to, aby te ubrania były Waszymi prawdziwymi perełkami, które zagoszczą w Waszej szafie na lata. Część ubrań zamawiam do domu, ale to, co się da, sprawdzam stacjonarnie, aby dotknąć tkanin, aby zobaczyć, jak te rzeczy są wykończone. No, nie wszystko da się sprawdzić bez osobistego dotknięcia danej rzeczy. Mamy godzinę dziesiątą czterdzieści cztery. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Oczywiście w tym filmie podzielę się z Wami takimi małymi sneak peekami, co pojawi się w e-booku, także zapraszam do oglądania. Poszukiwanie ubrań jest całym procesem. Tego jest naprawdę dużo. Podczas tej wizyty w galerii przymierzyłem mniej więcej sto ubrań. I po tym wszystkim mogę Wam powiedzieć, że jest tragedia. Mam wrażenie, że z roku na rok jest coraz gorzej. Coraz trudniej jest znaleźć coś dobrej jakości, co jest warte swojej ceny. Patrząc na kolekcje różnych marek, wydawać by się mogło, że idą w minimalizm, w klasykę, ale to jest wyłącznie kwestia wzornictwa. Jeśli chodzi o materiały i składy, to nic się nie zmieniło. Tą wizytą potwierdziłem jeszcze bardziej to, co mówiłem w jednym z odcinków, że po prostu zalewa nas fala badziewia. Co z tego, że niektóre rzeczy są wykonane z lnu czy wełny, jak te materiały są tragicznej jakości, a same kroje wołają o pomstę do nieba. Zresztą spójrzcie sami. Poszukiwania rozpocząłem od trencza, jednego z głównych elementów stylizacji wiosennych. Mam z nim świetne stylizacje w wiosennej edycji Podręcznika Mężczyzny, więc chcę, aby moje propozycje były prawdziwymi perełkami. Pierwszy, który wpadł mi w oko, z daleka wydawał się super. Odpowiedni krój, odpowiedni kolor. Zapowiadał się dobrze, ale wystarczyło, że podszedłem bliżej i już wiedziałem, że nie będzie ok.
Sprawdziłem metkę i tak jak myślałem, wszystko poliester. Dosłownie wszystko, co tylko możliwe, od podszewki po warstwę zewnętrzną, wykonane było w stu procentach z poliestru. Przecież to jak tylko wyjdziesz w tym na słońce, to się przepocisz. Zero oddychalności, no materiał nawet był nieprzyjemny w dotyku. Tragedia. Ale na szczęście już w kolejnym sklepie trafiłem na coś, co było warte uwagi. Trencz, który z pewnością pojawi się w appbooku. Dobra cena, sto procent bawełny. Ale idąc dalej, wpadł mi w oko granatowy trencz. Wygląda ładnie, ale co z tego, jeśli ponad połowa składu to materiały syntetyczne. A w tym przypadku możemy jeszcze zauważyć coś, co jest nagminnie stosowane przez firmy odzieżowe, a moim zdaniem jest to zwykłe oszustwo. Otóż, nawet jeśli warstwa zewnętrzna tego trencza byłaby wykonana w stu procentach z bawełny, to i tak nie będzie on w ogóle oddychający. Dlaczego? Ponieważ podszewka jest wykonana w stu procentach z poliestru. Wiem, że wszędzie szuka się mm, jakiegoś minimalizowania kosztów, ale jeśli szyjecie coś skomplikowanego z bawełny, to niech ten kawałek prostego materiału, jakim jest podszewka, będzie na przykład z wiskozy, a nie z syntetycznych materiałów. Koszt dla firmy byłby kilka złotych więcej. Niech ten trencz kosztuje powiedzmy dziesięć złotych więcej. Przy kilkuset złotych i tak nie robi to wielkiej różnicy. Ale z drugiej strony po co? Jeśli my, konsumenci, kupujemy to badziewie, sami się zgadzamy na takie materiały. Okej, no to teraz t-shirt. Ten kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Już sam krój jest zły, ale spójrz na kołnierzyk. Już od nowości nieestetycznie się zagina. Nie mówiąc o tym, że ten t-shirt jest po prostu prześwitujący. Nawet latem, kiedy wybieramy cieńsze koszulki, nie założyłbym czegoś, w czym po prostu widać to, co jest pod spodem. No ale szukając dalej, ten jest za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Odpowiedni krój, dobra długość rękawów, grubszy materiał, ale też nie jakoś, e, przesadnie gruby. Taki idealny na wiosnę czy tam lato. Można? Można. Tutaj natomiast znowu myślałem, że znalazłem coś fajnego. Krój i kolor był ok, taki casualowy cardigan na zamek. Z daleka metka rzuca się w oczy, mówiąc bawełna i jakość. Ale jak patrzymy na metkę, to widać tam sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent poliestru. Tak samo tutaj. Obecne trendy, nawet do końca nie wiem, jak to nazwać. Bluza polarowa, trojer polarowy, nieważne. Ważne jest to, że kosztuje to trzysta złotych i jest wykonane w stu procentach z poliestru.
A najgorsze jest to, że skoro takie rzeczy są produkowane, to ludzie to kupują i chodzą w bluzach wykonanych w stu procentach z poliestru, w których jedyne co możesz zrobić, to się spocić. W takiej cenie już spokojnie można znaleźć dobrej jakości nawet wełniany sweter. Jak zaczynam szukać dla Was linków, to na początku zawsze mam taki moment załamania, że no nie wiem, czy znajdę dla Was tyle linków, bo jak najpierw szukam online, potem stacjonarnie i widzę te badziewia, no to po prostu ręce opadają. Nie wiem, jak sklepy mogą sprzedawać tak byle jakie rzeczy. Niektóre to nadają się na szmaty od razu z wieszaka. Ale co gorsze, dlaczego my, konsumenci, się na to godzimy? Jeśli te sklepy nie miałyby sprzedaży, no to przecież musiałyby zmienić asortyment. Ale nie. My wszystko łykamy i zgadzamy się na byle jakość. I takim sposobem z roku na rok jest coraz gorzej. Jak wiemy, inflacja do góry, czyli ceny ubrań też do góry, a jakość idzie w dół. Bo czemu nie? Nie będzie taniej. Pamiętam, jak niektóre rzeczy rok temu kosztowały powiedzmy sto pięćdziesiąt złotych, a teraz kosztują ponad dwieście. To widać, bo ja sprawdzam te linki i mam to wszystko na bieżąco. Nie ma nic lepszego dla Twojego portfela niż kupowanie ubrań dobrej jakości. Ponieważ to, co dziś kupisz za trzysta złotych i przetrwa Ci kilka lat, za rok będzie kosztowało już czterysta, a za dwa lata pięćset. Na przykład jak widzę te rzeczy, które polecałem Wam w edycji jesiennej podręcznika mężczyzny, na przykład trencze, były tańsze, a więc czym szybciej zainwestujesz w dobrej jakości rzeczy, to tym lepiej dla Ciebie, bo one robią się coraz droższe. I pamiętaj, że kupując podręcznik mężczyzny dostaniesz też aktualizację linków. Zawsze jest to około trzech tygodni po premierze, czyli w przypadku edycji wiosennej, której premiera już we wtorek dwunastego marca, aktualizację linków dostaniesz około drugiego kwietnia. Nic nie musisz robić, ona po prostu przyjdzie na Twojego maila. Wszystkie perełki, które się wyprzedały, zastępuje nowymi. Dlatego masz dostęp do jeszcze większej ilości rzeczy. Ja po prostu chcę, żeby każdy z Was naprawdę zbudował swoją szafę z jakościowych ubrań. Po prostu chcę, żebyś wyglądał dobrze. Dlatego robię te aktualizacje za darmo. Całkowicie za darmo. Wracając już do mojej wyprawy do galerii, żeby nie było, że znalazłem tylko złe rzeczy. Tutaj świetny bezrękawnik, wypełnienie z puchu, cena naprawdę dobra. W ogóle bezrękawniki to taki game changer na wiosnę. Sam ich kiedyś nie nosiłem, a to jest świetny element nam, facetom, Jest często zbyt ciepło. Szybko zaczynamy wychodzić bez kurtek, płaszczy i taka kamizelka to genialne podbicie casualowych czy lekko eleganckich stylizacji. Tutaj możesz zobaczyć, jakie przykładowe stylizacje z nim stworzyłem w e-booku. Jeśli nie masz, to kup sobie taki bezrękawnik. Będziesz zadowolony. W e-booku będą różne kolory, jasne, ciemne, granatowe czy czarne. Genialny long sleeve polo o świetnym kroju, wykonany ze stuprocentowej bawełny organicznej. Tak samo ten cardigan, również perełka o świetnym kroju, odpowiednia długość. Duża część cardiganów jest tak szyta, że wygląda się w nich strasznie dziadkowo, natomiast ten jak najbardziej jest ok. Również sto procent bawełny organicznej, jak widzisz, nawet z oznaczeniem, że spełnia odpowiednie standardy. Cena bardzo w porządku. Jeśli dobrze pamiętam, dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Trafiłem również na bardzo fajne sneakersy, ym, w kolorze brązowym wykonane, e, ze skóry. Kolor jest odpowiedni, nie wyglądają tanio, co jest, e, częstym przypadkiem, jeśli chodzi o brązowe sneakersy. Bardzo dobre również jest ich wykonanie. Z tego typu sneakersami również stworzyłem wiele stylizacji w podręczniku mężczyzny, także polecam na wiosnę. Tym, którzy szybko brudzą białe buty lub nie lubią o nie dbać, będzie to idealne rozwiązanie. Ale jak już jesteśmy przy sneakersach, to spójrz na to. Te są markowe, ale pozwoliłem sobie zamazać znaczek. Nie będziemy tutaj robić złego P R-u, natomiast na pewno znasz tę firmę, bo jest to pionier w stylu old money. sześćset złotych za sneakersy, które są wykonane tylko w pięćdziesięciu sześciu procentach ze skóry. W tym przypadku płacimy ewidentnie za znaczek. Lubię tę firmę, ale na płacenie za sam znaczek się nie zgadzam. Nieraz prosicie mnie o polecenia sklepów, ale w każdym sklepie można znaleźć zarówno perełki, jak i buble, nawet w tak renomowanych markach. A w innym sklepie świetne, minimalistyczne buty w stu procentach ze skóry za czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jestem przekonany, że te drugie przetrwają Ci o wiele, wiele dłużej. Więc po co przepłacać, jeśli nie płacimy za jakość? A wykończenie niektórych rzeczy jest wprost tragiczne. Spójrz na tę koszulę. Powyciągane nitki były praktycznie wszędzie.
Czy to przy kołnierzyku, czy przy mankietach. Dodatkowo te guziki były tak źle przyszyte, że po jakimś czasie z pewnością by odpadły. Kupujemy rzecz i ona na starcie jest już zniszczona. No, szok. Ale z drugiej strony kurtka, którą znalazłem w tym sklepie, jest naprawdę dobrej jakości. Fajny krój, odpowiednio leży i jest wygodna. Idealna na wiosnę. Na pewno pojawi się w podręczniku w edycji wiosennej. Natomiast tutaj mamy koszulę. Męska koszula, ale nie uwierzycie, wykonana z poliestru. Założysz coś takiego na wesele, to po pierwszym tańcu będzie po tobie płynąć pot. I to jeszcze za sto pięćdziesiąt złotych. Naprawdę ktoś to kupuje? Dalej chinosy. Z daleka wyglądały naprawdę ok. Nawet z bliska wyglądały ok, ale wystarczy dotknąć materiału i czuć, że jest on tak bardzo syntetyczny, że aż nieprzyjemny. Skład sześćdziesiąt trzy procent bawełna, reszta to poliester i elastan. Szczerze to w tym przypadku zakwestionowałbym to, czy jest w nich aż tyle bawełny, bo w dotyku w ogóle tego nie czuć. Dlaczego kupujemy byle jakość? Jest naprawdę wiele powodów, ale po pierwsze myślę, że głównie z niewiedzy. Ludzie w Polsce nie znają się na materiałach, nie znają się na składach, nie wynieśliśmy tego z domu, mamy błędne przekonania. Nauczono nas, że trzeba się ubierać dobrze, ale tylko na okazję. Że kupujesz drogi garnitur na wesele czy studniówkę, a potem go nie nosisz, bo nie masz okazji. I wyglądasz dobrze raz do roku, a na co dzień chodzisz w byle jakich ubraniach. Ale czy nie lepiej jest zamiast wydawać fortunę na garnitur weselny, który założysz raz lub maksymalnie kilka razy, wydać połowę tego i za resztę kupić ubrania na co dzień, żeby codziennie wyglądać dobrze? Okej. I jeszcze trzy rzeczy, na które chciałbym, abyście zwrócili uwagę, jeśli będziecie na zakupach. Po pierwsze, rozmiarówki. To jest rozmiar czterdzieści osiem. Najmniejszy dostępny w tym sklepie, a i tak się w nim dosłownie topię. Rękawy za długie, wszystko za szerokie. Natomiast ten sam sklep, drugi produkt, rozmiar M, leży na mnie bardzo dobrze. Także nie sugeruj się samą rozmiarówką. Jak widzisz, nawet w ramach jednego sklepu może się to diametralnie różnić. Najlepiej wszystko sprawdzać i mierzyć. Więc pamiętajcie, jak zamawiacie coś online, to sprawdzajcie wymiary w tabelach i porównujcie je do swoich ulubionych ubrań, które po prostu są na Was idealne.
Po drugie, rzeczy, które krojem są niby ok, ale reszta jest tragiczna. Spójrz na ten sweter. Jest o kroju takim, jak często pokazuję, ze splotem w warkocz. Ale co to ma być? Jakieś trzy kolory. Nie będzie to wyglądało dobrze do niczego. A poza tym znowu metka, siedemdziesiąt sześć procent akryl, potem poliester i na końcu dziesięć procent wełna. Szczerze, to ta wełna jest tutaj chyba tylko po to, żeby mówić, że jest to wełniany sweter, bo z taką jej ilością to funkcji nie spełni ona żadnej. Bardzo często rzecz nazywana jest wełnianą, a w jej składzie jest jej dziesięć procent. Niestety większość się na to nabiera. No i ostatnia sprawa. Ubrania, które są już od nowości zmechacone i wyglądają jak znoszone. Widać to najczęściej na wszelkiego rodzaju swetrach. Wystrzegaj się tego, ponieważ jeśli już na początku ten sweter wygląda tak, to będziesz musiał go golić po każdym założeniu, żeby w miarę jakoś wyglądał.
Okej, mamy koniec. Godzina szesnasta trzydzieści cztery. Zmęczony, ale zadowolony, bo naprawdę znalazłem dla Was fajne perełki.
To by było na tyle. To był naprawdę ciekawy wypad. Sklepy zaskakują mnie co sezon. A ja Was zaskoczę już w ten wtorek. Szykuj się na premierę edycji wiosennej Podręcznika Mężczyzny. To będzie najlepszy e-book o klasycznym męskim stylu na wiosnę. dwunastego marca już trafi w Twoje ręce.